Hej dziewczyny, witajcie! Suzy, pospiesz się i otwórz sejf, zobaczmy, co tam masz. No dalej. Wow, to cała góra pączków, co za szczęście. Są takie apetyczne. No próbuj szybko. Na co czekasz? O rety, jaki piękny pączek. Zobaczcie, jak fajnie się kręci na moim palcu. Ojej, a gdzie on jest? Wylądował na mojej głowie. Niezła zabawa. Czas spróbować. Jest pyszny. Smakuje mi. Czego chcesz, Phoebe?
Please.
Auć! Co ty zrobiłaś? Nie podzielę się z tobą. O, mam plaster! Pozwól, że zakleję ci palec.
Okay.
Proszę bardzo. Poczujesz się teraz o wiele lepiej. Dzięki, Emma, naprawdę jest lepiej. Muszę dokończyć moje pączki. Są przepyszne, co za uczta. Phoebe, dowiedzmy się, co pysznego jest w twoim sejfie. Jasne, sprawdzam. O nie, w moim sejfie jest koktajl z ośmiornicą. No co za ohyda. Nie wypiję tego. Nawet mnie nie zmuszajcie. O nie, to chyba jakiś zły sen. Koktajl z ośmiornicą na pewno będzie okropny. Fuj, to jest obrzydliwe. Ludzie, to jest ohydne. Nie mogę uwierzyć, że muszę to wszystko wypić. Ble. No dobra, teraz moja kolej. Co jest w moim sejfie? Ojejku, to dynamit. To przerażające. I zaraz wybuchnie. Co mam robić? Bez paniki? Już wiem, widziałam na filmach, że trzeba przeciąć przewód. Który? Niech będzie czerwony. Zadziałało? O nie, dynamit eksplodował. Czekajcie, to czekolada. Wow, to był czekoladowy dynamit. Częstujcie się. Wow, czy to nowe sejfy? Kto będzie pierwszy? Dziewczyny, nie kłóćcie się. Phoebe, otwieraj. Wow, to nowiutki iPhone, ale super. Przyjrzyjmy mu się. Dziewczyny, zróbmy sobie selfie moim nowiutkim iPhone'em. Uśmiech. Super. No to teraz moja kolej. Mój sejf okropnie śmierdzi. Co może być w środku? O rety, to cuchnąca cebula. To obrzydliwe. Ej, Emma, przestań się ze mnie śmiać. Lepiej luknij, co masz w sejfie. Ja mam jakieś lalki. Fajnie, tylko co mam z nimi zrobić? No dobra, pobawię się nimi przez chwilę. Na przykład podniosę im ręce do góry. Zaraz! Te lalki mogą was kontrolować. Super! Chyba żartujesz. Pogram sobie na moim telefonie. Ej, Suzy, chcesz coś zobaczyć? Patrz, jak Phoebe upuszcza swój nowiutki telefon. <laughs> To będzie zabawne. I jeszcze raz. I jeszcze raz. <laughs> Zobacz, udało się.
Ups, telefon spadł. Emma, co ty zrobiłaś? To mój nowy telefon zepsuł się. Jak mam nim teraz robić selfie? O nie! Suzy! A ty co tak siedzisz? Jedz swoją cebulę szybko. Nie, nie chcę! Cebula jest obrzydliwa. Dziewczyny, dlaczego muszę to jeść? Dobra, wpadłam na pewien pomysł. Mogę cię kontrolować i na pewno zjesz całą cebulę. No, tak jest o wiele lepiej. No już. Jedz, jedz, jedz. No, teraz to co innego. <laughs> Ale zabawa! Wow, Suzy, nie wiedziałam, że jesteś taką fanką cebuli. A teraz poimprezujemy. No to tańczymy, dziewczyny. I raz, i dwa, i raz, i dwa. <laughs> Auć! Przewróciłyście się na mnie. O nie! Gdzie są moje lalki? O kurcze! Chyba mam kłopoty. Nadszedł czas, aby dowiedzieć się, co tym razem znajduje się w waszych sejfach. Pierwsza będzie Suzy. Co tam masz? O nie, czy to karaluchy? Co za koszmar! Pospiesz się i wyrzuć je! O rety! Emma, nie wiedziałam, że przyjaźnisz się z owadami. Suzy na pewno ich nie lubi. A co jest w sejfie Emmy? O rany! To gigantyczne Oreo! Ekstra! Musisz go szybko spróbować. No dalej! Wygląda naprawdę apetycznie. Ej, zanim nas tu wszystkie oślinisz, niech Phoebe sprawdzi, co ma w swoim sejfie. Oczywiście, co tam mam? Czy to magiczna różdżka? Wygląda interesująco. Co ona może robić? Zobaczmy, czy uda mi się coś wyczarować. Dziewczyny! Uniosłam was w powietrze! O wow! Super! Nie martwcie się, już was puszczam. O rany, nie rób tego więcej! No dobra. Ojej, jestem niesamowicie podekscytowana możliwością spróbowania Oreo. Zróbmy test smaku. To jest takie pyszne. To jest niesamowite. Palce lizać. Podzielisz się ze mną? Nie? Jesteś taka chciwa, będę musiała cię ukarać. Mogę użyć mojej magicznej różdżki, by unieść karalucha w powietrze i położyć go na twoim Oreo. Zobaczymy, jak ci posmakuje Oreo z karaluchami. Co ten karaluch robi na moim Oreo? Suzy, weź go! Karaluchy nie zadziałały, więc po prostu zabiorę ci Oreo. Mogłam to w sumie zrobić od razu. To najprostszy sposób na świecie. No i mamy to! A teraz spróbuję. Wow, to jest takie dobre! Ej, jedz swoje karaluchy, Suzy. Nie patrz tak na mnie. O nie, nie mam ochoty tego jeść. Ten karaluch wygląda okropnie. Nie zmuszajcie mnie do tego. Chyba jednak będę musiała. Są obrzydliwe. Co za ohyda. Nie no, nie wierzę. Naprawdę zjadłam wszystkie karaluchy. Widziałyście? Zjadłam je wszystkie.
I więcej nie zamierzam. Świetnie ci poszło, Suzy. A ja już nie mam Oreo, też wszystko zjadłam. Ale wpadłam na pomysł, mogę wyczarować mnóstwo słodyczy za pomocą mojej magicznej różdżki. Mamy tu całą górę! Udało się! Ale super! Wy też chcecie? No to częstujcie się, możemy zjeść razem. Ale pyszności, dzięki! No!
Jesteście gotowe? Waszą pierwszą nagrodą jest ta czekoladowa fontanna. Aby ją zdobyć, trzeba ją narysować. Macie na to... Gdzie mój zegarek? O, jest. Macie jedną minutę, zaczynamy. Dlaczego w palecie nie ma brązu? A Mia go ma. Chyba nie będzie miała nic przeciwko, jeśli trochę pożyczę. Stop! Nawet o tym nie myśl. Chciwuska. Właśnie wpadłam na lepszy pomysł. Po co imitować czekoladę farbami, skoro można użyć prawdziwej czekolady? Okej. To genialne. Udało mi się. Wracam na miejsce. Co to było?
Okay.
Chyba mi się wydawało. Teraz mój rysunek będzie najlepszy. Ale najpierw trzeba posmakować czekolady. Jakie to pyszne! Kurczę, czekolada się skończyła. Może jeszcze coś zostało. Mam nadzieję, że to wystarczy. No nieźle. Patrz, Suzy, skąd ona ma taki kolor? Nie wiem. Wiem natomiast, że mój rysunek i bez tego koloru będzie najlepszy. Czegoś tu brakuje. Muszę się bardziej postarać. O tak, wyszło niesamowicie. Co za wspaniała praca. Brawo ja. Teraz czekoladowa fontanna na pewno będzie moja. Mia chyba pogrążyła się w swoich marzeniach. Najwyższy czas pozbawić ją pięknego rysunku. Wtedy na pewno wygram. Tak się eliminuje konkurentów. Dziewczyny, czas się skończył. Pokazujcie rysunki. Co tu się stało? Kto to zrobił z moim rysunkiem? Jak wam nie wstyd? Okej. Phoebe, bardzo dobrze uchwyciłaś kolor, ale niestety wcale nie wygląda to jak czekoladowa fontanna. Suzy, twoja praca podoba mi się o wiele bardziej, ale to wciąż nie to. Mia wręcz przeciwnie. Jej praca jest wspaniała. Zapraszam na degustację czekolady z fontanny. Dziewczyny, możecie mi zazdrościć, fontanna jest moja. Biegnę.
No w końcu. Dziękuję. Ojej! Jak to się mogło stać? Kogo to jednak obchodzi? Nie sprawiło to, że czekolada smakuje gorzej. Mia jest cała brązowa. Wow, jakie niezwykłe kolory. Fajne farby. Zawsze chciałam spróbować malowania tubkami.
Yes!
A ja zawsze chciałam zrobić właśnie tak. Co ty narobiłaś? Teraz mój policzek jest cały niebieski. Dziewczyny, nadchodzę. Jesteście gotowe na kolejną rundę? Ręce do góry! Żartowałem. Waszą nagrodą jest ta armatka wodna. Ale czasu jest mało, więc się pospieszcie. No to jedziemy.
Yes!
Najważniejsze, żeby wszystko zrobić starannie. Najpierw trzeba zaznaczyć kolory. A teraz można zabrać się za sam proces malowania. Ale fajnie mi to wychodzi. Super! Jestem urodzoną artystką. Zacznę od jaskrawej żółtej farby. Myślę, że wygląda naprawdę ładnie. Super! Niebieskie akcenty będą się z nią doskonale komponować. Spójrzcie tylko, jakie piękne połączenie kolorów.
Yes!
Najważniejsze, żeby nie oszczędzać na farbie. Im więcej farby, tym lepszy będzie rysunek.
Oh.
Super! No to zaczynajmy. No nieźle. I jeszcze troszeczkę tutaj. I tutaj. Kurczę, chyba trafiłam w ślepy zaułek. Trzeba coś wymyślić. Co? To wygląda okropnie. Wow, z kolei rysunek Phoebe jest naprawdę fajny. Nie mogę pozwolić, żeby wygrała. Wiem, co robić. Phoebe, spójrz tam, to latające hagiwagi. Nie oszukasz mnie, oddaj mi rysunek.
No!
Oczywiście, zabieraj swój rysunek z powrotem. I tak go już nie potrzebuję. Jak ci nie wstyd? Stop, wasz czas się skończył. Pokażcie, co narysowałyście. Phoebe, podoba mi się twoja praca. Jest całkiem niezła. Mia, mogłaś się bardziej postarać. Suzy, co to ma być? Najwyraźniej nawet nie chciałaś zdobyć nagrody. Wybór jest jasny. Oddam pistolet na wodę Phoebe.
Hurra! Teraz jest mój. Dziewczyny, na waszym miejscu schowałabym się gdzieś daleko. Potrzebuję tylko wojskowego kamuflażu. Dobra. Ręce do góry! Ej, co ty robisz? Ojej! Ups, chyba przesadziłam. Gotowe zobaczyć, co was czeka. Nowiuszki iPhone. Wow! No to zaczynamy! Czas ruszył. Nie mam dziś szczęścia do kolorów. Wiem! Flamaster w ogóle nie jest mi potrzebny. Mam fajniejszy pomysł. Jedyne, czego będę potrzebowała, to zwykły nożyk. Gotowe! Pozostaje tylko przykleić tę tekturkę do kartki papieru. Najlepszy rysunek został wykonany. Super! Jestem geniuszem. Kurczę, nic mi nie wychodzi. To w ogóle nie przypomina iPhone'a. Suzy, jak ty to robisz? W dodatku tak pięknie. Nie wiem, ale dlaczego twój rysunek jest taki okropny? Wiem, że mój rysunek jest nierealnie ładny. Muszę tylko dodać ostatnie akcenty. Dorysuję jabłuszko i gotowe. Zrobione. Zwycięstwo jest w mojej kieszeni. Niezłe trafienie. Stop! Podnieście swoje prace. Phoebe, no całkiem nieźle. Ojej.
What?
Niestety nie pochwalam oszustwa. Zostajesz zdyskwalifikowana za złamanie regulaminu. Mia, co to ma być? To jakiś koszmar, to się do niczego nie nadaje. A co powiesz na moją pracę? Wow, Suzy, zaskoczyłaś mnie! Wyszedł ci naprawdę fajny iPhone. Nie da się go odróżnić od prawdziwego. Ojej, właśnie marzyłam o nowym iPhone'ie. Mia, nawet nie próbuj go dotykać, jest mój. To dziwne, dlaczego nie działa? I co jest na moim palcu? To czekolada! Ten iPhone nie jest taki zwykły, jest czekoladowy. W takim razie jest jeszcze fajniej. Jakie to pyszne!
Super! A dasz spróbować swoim koleżankom? Oczywiście, że nie. Zjem go sama, bo jest taki pyszny. Co za uczta. Wiem, jak dać nauczkę tej chciwusce. Zwykła suszarka do włosów nam pomoże. Gotowe! Był czekoladowy iPhone? Nie ma czekoladowego iPhone'a. Przybij piątkę. Ojej, co się dzieje? Dlaczego ta wspaniała czekolada zamieniła się w kałużę? Jak mogłyście? Byłyście o mnie zazdrosne. Wreszcie mamy okazję spróbować. Julie, Oskar i Tina są gotowi do rozpoczęcia wyzwania. Oskar chce pierwszy otworzyć sejf. Fu, wygląda na to, że tam jest coś paskudnego. Co to? O, to cebula! To obrzydliwe! Czy naprawdę muszę to zjeść? Dobra, niech będzie. Nie boję się głupiej cebuli. Chcesz spróbować, Tina?
Oh no!
Nie zniosę tego więcej. Ale muszę, muszę! Dalej, Oskar, zostało jeszcze troszkę. Jesteś już w półfinale. I jeszcze jeden kawałek. Fuj, to jest takie paskudne. Ile jeszcze jest tych ohydnych cebul? Ja nie płaczę. To samo. Aj! Uff, myślę, że to wszystko. Och, co? Jeszcze jedna? Nie ma mowy. Kolejna cebula nie zmieści się we mnie. O rany! Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Ojej. Myślę, że kolejna fala smrodu jest w drodze. O nie, nie potrzebujemy kolejnej fali. Musimy pilnie ratować sytuację. Trzymaj, zakleję cię, Oskar. Aha, od razu lepiej. No to chyba teraz moja kolej, co? Zobaczmy, co ten sejf dla mnie przygotował. Wow, to tęczowy tort! Naprawdę? Uwielbiam tęczowe torty. Odsuńcie się! Zamierzam delektować się moim cudownym ciastem. Co znowu? Mam się podzielić? Może innym razem? Co za pyszna tęcza. Nie chcę się spieszyć z tym smakołykiem. Tina, na razie otwórz swój sejf. No okej, zobaczmy. Co to jest? Wygląda interesująco. Nie sądzę, żeby ten pyłek był czymś, co można zjeść. Zastanawiam się, do czego to służy. To takie fascynujące.
Ojej, chce mi się spać. Chyba coś jest nie tak z tym pyłkiem. Oskar, co jest napisane na słoiczku? Senny pyłek. O nie! Co teraz zrobimy? Tina śpi twardo jak kamień. Zupełnie jak śpiąca królewna. Co ją obudzi? Wygląda na to, że Oskar ma pomysł. Fu, to obrzydliwe. Ale zadziałało. Tina znów ma się dobrze.
What?
Ej, a co znowu wymyśliliście? Chcecie zrobić jakiś żarcik, Julie? O nie, chyba się domyślam. Zaraz nasza piękna róża stanie się magiczna. Właśnie tak. W porządku, zaczynamy.
Okay.
Ej, Julie, wyglądasz dziś wspaniale. Zupełnie jak ten niesamowity kwiatek. To dla ciebie. Ojej, jaki piękny. Dziękuję, Oskar. To jest... A? Och. Ej, no tak nie traktuje się przyjaciół. Z drugiej strony, kiedy chodzi o taki piękny, pyszny tort, to można. Słodkich snów, Julie. Smacznego. Nowe sejfy, juhu! Wygląda na to, że tym razem Tina chce być pierwsza. Powodzenia. Zobaczmy, co to za pyszności tutaj mamy. Ej, to cytryny! Nie możecie mi tego zrobić. Jak można jeść cytryny? Tak po prostu? Ze skórką? No dobra, chyba będę musiała. Pierwszy kęs, ale kwaśne. Przez ten kwas mam skurcze na twarzy. Ej, nie śmiejcie się ze mnie. Chciałabym zobaczyć, jak wy żujecie te cytryny. Oskar, otwórz lepiej swój sejf. Dobra, już otwieram. Co my tu mamy? To na pewno jest coś fajnego. Tylko nie mogę tego otworzyć. O, udało się. Dziękuję, dziękuję. No to co, dziewczyny, ten koktajl jest mój. I nie podzielę się nim. Jaki pyszny. Julie, otwieraj swój sejf. Ciekawe, co tam jest. Wow, wygląda jak jakieś pudełko z medalionem w środku. Jaka interesująca rzecz. Po co mi to? To nie pasuje do żadnej sukienki. O, w środku jest zegar. Może to stoper albo... To dziwne. Ej, co z wami? <laughs> Wow, wygląda na to, że ten magiczny zegarek może zatrzymać czas. Sorry, Oskar, ale teraz ja wypiję twój koktajl. Co za pyszności.
<laughs> To jest takie dobre. Ten zegarek jest cudowny.
Cool!
O, Tina, prawie o tobie zapomniałam. Julie postanowiła się naprawdę rozerwać. Najpierw wypiła koktajl Oscara, teraz robi psikusa biednej Tinie. Miała już wystarczająco pecha ze swoimi cytrynami. To już koniec? Nie? Co ty wyprawiasz? Ojej, wygląda na to, że Oskar przechodzi małą metamorfozę. Jak długo jesteś wizażystką, Julie? Ciekawe, co ona tam narysowała. Aha! Oskar, no teraz wyglądasz jak należy. Gdzie mój magiczny zegarek? Bum! Witajcie w rzeczywistości, kochani. Mam nadzieję, że spodobają wam się moje niespodzianki. Jesteście tacy zabawni! Taki makijaż naprawdę ci pasuje, Oskar. Powinieneś się tak pokazać w szkole. Co się stało? Co za... A, wyglądam jak klaun? To straszne! Jak mam to zetrzeć z buzi? No to co, gotowi na kolejne wyzwanie? Wygląda na to, że Julie wymyśliła wyliczankę. Oskar, ty otwierasz. A jednak nie, jednak Julie otworzy pierwsza. Nie mogę się doczekać otwarcia sejfu. Wow, to przecież makaron Pringles. To na pewno jest takie pyszne. Muszę wziąć większą porcję. O tak. Ej, nie podglądajcie. Czy dama nie może sobie jeść w spokoju? Pyszka. Nie mogę się zatrzymać. Muszę zjeść wszystko do ostatniego makaroniku. Skończyłam. Gotowe. Kto następny? Dobra, moja kolej. Okej. Co to, sos tabasco? To chyba jakiś żart. Powinienem to zjeść? To przecież jest bardzo ostre. Dobra, nie dam się zastraszyć. Ta butelka sosu mnie nie przeraża. No to spróbujmy. O rany, to jest takie ostre! Co to za sos? Spalę się zaraz.
Okay.
Dobra, to ja otworzę swój sejf. Zobaczmy. Wow, jakie to piękne! Uwielbiam śnieg. Ta kula jest taka hipnotyzująca. Okej. Aj, jak zimno! O nie, Tina, powinnaś bardziej uważać. Ta kula ma jakieś magiczne właściwości. Ojej, właśnie o tym mówiłam. Tina zamieniła się w lód. Julie też. Oskar, jesteś ostatnią deską ratunku. Musisz uratować dziewczyny. Wygląda na to, że Oskarowi przyda się ostry sos tabasco. Zaraz zrobi się naprawdę gorąco. Uważajcie!
Wow, Oskar, to naprawdę zadziałało. Ale wygląda na to, że Oskar troszkę przesadził z tym sosem. Julie, teraz twoja kolej na uratowanie przyjaciół. O, to ta róża. Ale po co ci ona? A, rozumiem. To był niesamowity pomysł, Julie. No z taką pracą zespołową nasi bohaterowie nie przepadną. Świetnie się spisaliście. Do zobaczenia.